No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać efekt głuchych płytek położonych właśnie na silikon. Mam nadzieję, że mikrofon z telefonu odda rzetelność dźwięku. Tu chciałbym też jeszcze odpowiedzieć widzom, którzy zadawali mi pytania, co to jest za rodzaj płytek, model, gdzie je, gdzie je po prostu można kupić. Jeżeli coś jest głupie, a działa, to nie jest głupie. Dzień dobry, żuczki, w kolejnym materiale. Pod ostatnim moim filmem pojawiło się mnóstwo komentarzy i chciałbym się do nich odnieść. Mianowicie do sytuacji, gdzie układałem płytki panelowe sześćdziesiąt na dwadzieścia. Posadzka była pokrojona mnóstwem dylatacji. No i jak sobie z takiej sytuacji wybrnąć, jak ułożyć takie płytki, by ta posadzka, by te płytki na tych dylatacjach nie pękały. Mnóstwo komentarzy było od osób, które może i w teorii są obryte, ale niekiedy teoria nie idzie w parze z praktyką. No i pytania pojawiały się, że te płytki w miejscu, gdzie jest położony silikon, są głuche, że one pękną, gdy, nie wiem, coś upadnie na nie, czy po prostu postawimy nogę od krzesła, jedna noga od krzesła będzie po prostu, nie wiem, na narożniku, czy po prostu w miejscu, gdzie jest ułożona ta płytka na silikon, że coś zacznie się z nią dziać, pęknie i tak dalej. Więc to jest gres, więc osoby, które piszą takie komentarze, to podejrzewam, że albo nigdy nie cięły gresu, albo nie wierciły otworu w takim gresie i po prostu nie wiedzą, jak twarda jest to płytka. To jest raz. Dwa. Płytka tutaj w tym wypadku ma osiem i pół milimetra grubości, położona na grzebień ósemkę. Klej zrobiłem trochę rzadszy, ponieważ układałem te płytki na krzyżyki. Tutaj nie chciałem inwestora obciążać kosztami zakupu klipsów samopoziomujących. Zresztą sami zobaczcie, że przy siedemdziesięciu metrach kwadratowych tej posadzki klipsów tych trochę potrzeba by było. Więc układałem je na krzyżyki i po prostu, żeby mi się wygodniej poziomowało te płytki, zrobiłem sobie troszeczkę rzadszy klej, ósemka grzebień i po prostu ułożyłem te płytki. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać efekt głuchych płytek położonych właśnie na silikon. Mam nadzieję, że mikrofon z telefonu odda rzetelność dźwięku. Dylatacja jest tutaj od tego narożnika słupa i idzie w tym miejscu, także ta płytka, tutaj te dwanaście centymetrów jest położona na silikon i wtedy tutaj od tej dylatacji, która idzie pod tą płytką, ta część jest położona na silikon, ta już jest położona na klej. Także teraz Dla osób, które po prostu no nie wierzą, że ten sposób jest sprawdzony, że z tą płytką się nic nie dzieje, że ta płytka nie pęknie pod wpływem uderzenia czegokolwiek czy, czy upuszczenia. Czy nie mówiąc już tutaj o postawieniu krzesła i po prostu gdy usiądziecie na to krzesło, że coś się z tą płytką zacznie dziać. Oczywiście zwróćcie też uwagę na ilość tego silikonu, jaką ja użyłem do po prostu położenia tej warstwy na tej części płytki, gdzie, gdzie przychodził ten, ten silikon. Nie może być silikon położony tylko na narożnikach i, i bardzo rzadko, że tak powiem. Musi być położony gęsto, aby jak najbardziej po prostu wypełnił tą powierzchnię, która, która jest właśnie ułożona na ten silikon. I tak jak powiedziałem wcześniej, gdyby to była grubsza warstwa kleju, czyli ta płytka stałaby wyżej od posadzki, no to musiałbym użyć jakiegoś po prostu innego specyfiku, typu, tak jak pisaliście w komentarzu, mamut czy, czy Sikaflex, ale przy tej grubości kleju naprawdę silikon sprawdza się i nie ma, nie ma możliwości po prostu, że coś się z tą płytką zadzieje pod obciążeniem. Co w przypadku, gdy na taką płytkę coś spadnie? Słuchajcie, wszystko zależy od tego, co wam upadnie i jak wam upadnie. No bo gdy chcecie naprawdę zrobić płytce ała, no to chociażby nie wiem, na jaki klej byście te płytki nie układali, to ta płytka po prostu i tak ulegnie uszkodzeniu i tak będzie należało ją wymienić. Ale gdy po prostu, nie wiem, spadnie talerz, kubek czy cokolwiek przy gresie, no jest to mniejsze prawdopodobieństwo, że coś się zadzieje niż przy zwykłej płytce ceramicznej. No i dzięki Wam za słowa, że spodobał Wam się patent ze smarowaniem wałkiem płytek. Wiele osób też pisało mi w komentarzach, dlaczego ja nie wcieram kleju w płytkę. Otóż słuchajcie, kleju w płytkę się po prostu nie wciera, a warstwa, która jest pod płytką, to jest po prostu tylko warstwa, która ma poprawić kontakt z klejem, który jest na posadzce. Także żeby poprawić ten, ten, ten szczep. Także dlatego, dlatego ułatwienie, przyspieszenie pracy i nie, nie nakładanie kleju tradycyjnie blachą, czyli pacą, a po prostu nanoszenie kleju w po prostu sposób wałkiem. Ja odkąd zacząłem praktykować ten sposób, to nie było jeszcze tych wynalazków typu właśnie Sikaflex, mamut, płynny gwóźdź, nie wiem, klej dziesięć sekund. Także, także nie zmieniam swojego sposobu, jeżeli działa. I dlatego kiedyś tylko był silikon po prostu sanitarny i, i tego silikonu używałem, używam i będę używał, bo wiem, że przy tej grubości kleju, bo wiem, że też są twórcy czy wykonawcy, którzy smarują grzebieniem posadzkę i dodatkowo jeszcze smarują grzebieniem płytkę, więc ta grubość kleju jest naprawdę gruba i w takiej, przy takiej grubości kleju Gdy ta płytka jest dosyć wysoko od posadzki, no to naprawdę mógłby się ten silikon nie sprawdzić, ale w tym wypadku, przy tym moim sposobie, silikon naprawdę się sprawdza i, i posłuchajcie teraz dźwięku, czy któraś płytka, czy któraś część płytki jest po prostu głucha i czy jest inny dźwięk od dźwięku, gdzie płytka jest położona na klej, czy płytka położona na silikon. Także słuchajcie. Także jak słyszeliście, żadna płytka nie jest głucha i żadna płytka nie wydaje innego dźwięku, a dodam jeszcze, że po prostu nie ma tutaj fugi. Więc ta fuga, gdy będzie wciskana tutaj w, w szparę, ona też tak jakby podpłynie pod tą płytkę, dodatkowo po prostu spowoduje jej wzmocnienie. Także nic się naprawdę z tą posadzką nie będzie działo i jeżeli kładziesz płytki panelowe z przesunięciem, to taki sposób możesz zastosować i wybrnąć z sytuacji, gdzie, gdzie jest pełno dylatacji. Pytaliście się też, co jeśli płytki mam sto dwadzieścia na sto dwadzieścia bądź sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, co wtedy? Wtedy przede wszystkim nie kładziesz takich płytek z przesunięciem i łatwiej jest przenieść dylatację albo zacząć te płytki w miejscu dylatacji, gdzie po prostu pod dylatacją idzie Twoja fuga i można tą fugę po prostu wypełnić silikonem fugopodobnym i taki sposób y, też jest dobry i sprawdzony. Oczywiście przy dużych gabarytach zalecane jest y, położenie maty kompensacyjnej, czy to po całości posadzki, jeżeli jest naprawdę bardzo dużo tych, tych dylatacji, czy też po prostu w miejscu, gdzie ta dylatacja wychodzi, a kończą Wam się płytki. To wtedy widziałem, że, że jest wielu po prostu wykonawców, którzy tylko pasy kładą maty kompensującej i po prostu układają, układają tak płytki. W ten sposób przy tych płytkach, przy tej grubości kleju, przy tym przesunięciu, przy tym wymiarze tych płytek naprawdę się sprawdza i nic się z tą posadzką nie dzieje. Tu chciałbym też jeszcze odpowiedzieć widzom, którzy zadawali mi pytania, co to jest za rodzaj płytek, model, gdzie je, gdzie je po prostu można kupić. Więc tutaj macie nalepkę Legum ciemnobeżowy, sześćdziesiąt na dwadzieścia, osiem i pół milimetra gruby. Zakupiony w Leroy Także gres, gres y, drewnopodobny z taką lekką, z lekką taką fakturą y, po prostu tych, tych słoi. One nie są gładkie, tylko po prostu są, y, są właśnie z, ze strukturą takiego drewna. Bardzo fajnie je się kładzie, przede wszystkim są proste, więc tutaj zastosowałem właśnie ten wzór pół na pół, ale na poprzedniej mojej pracy, gdzie były takie same płytki, takich samych wymiarów, no to zrobiłem przesunięcie tylko dwudziestocentymetrowe. Taka jak jest szerokość tutaj tej płytki, to takie zrobiłem po prostu przesunięcie, bo płytki były niestety bananowe. Przy długościach płytek, na przykład, nie wiem, trzydzieści na sto dwadzieścia, można zastosować klipsy samopoziomujące i tą płytkę delikatnie, że tak powiem, wyprostować, nagiąć. Także te brzuchy też po prostu te klipsy samopoziomujące potrafią te brzuchy zniwelować, ale tutaj nie ma opcji, za krótka jest ta płytka, a dwa, tak jak powiedziałem Wam tutaj, przy tej ilości płytek, no to ile ja wiaderek tych klipsów bym musiał mieć, dlatego, dlatego poleciałem na, na grzebień. Także to tyle, co chciałem Wam dzisiaj poopowiadać o tym moim sposobie. Jeżeli coś jest głupie, a działa, to nie jest głupie i, i naprawdę y, też podawaliście mi swoje sposoby, które też naprawdę y, waszym zdaniem się sprawdzają, bo je po prostu stosujecie, nie? Także, także ten, kto ma swój sposób sprawdzony i nie ma później jakichś tam brzydkich komplikacji, no to tak jak w moim przypadku, ja będę dalej stosował ten sposób i, i tutaj dylatacja też wychodziła tutaj na, na równo tutaj z otworem drzwiowym i jak słyszycie, żadna płytka nie jest głucha, żadna płytka nie wydaje jakiegoś innego dźwięku. Także, także sposób moim zdaniem ok. Jeżeli masz taki przypadek, możesz go zastosować, nic się z tym nie będzie działo. A jeżeli cokolwiek będzie się działo, że naprawdę nastąpi drastyczne jakieś przesuwanie posadzek, klawiszowanie, to po prostu tylko ucierpi na tym fuga. W żaden sposób nie pęknie płytka, tylko po prostu pęknie w miejscu fugi, a to wtedy można po prostu wypełnić tym silikonem fugopodobnym. Także nie fugowałem tutaj tych płytek z tego względu, że muszę wykończyć tutaj wiatrołap i kotłownię. No i Jak już będzie tutaj wszystko, wszystko porobione, wtedy po całości wyniosę to, co mam tutaj stać na tej posadzce, posprzątam, odkurzę i zabiorę się do fugowania. Także posadzka z ogrzewaniem podłogowym, jeżeli by Was interesowało, siedemdziesiąt metrów kwadratowych, mnóstwo dylatacji i płytki położone częściowo na klej Mapeja. Już Wam pokazuję, na jaki kładłem. Adesilex P dziewięć Fiber Plus i klej jest wzmocniony włóknami, także mieszając klej to nawet yy, widać takie, takie paproszki właśnie tego włókna. Sprawdza się też od yy, jakiegoś czasu, pracuję na tym, na tym kleju, także też nie mogę złego słowa na niego powiedzieć. Na ogrzewanie podłogowe sprawdza się w stu procentach i, i to tyle z mojego dzisiejszego materiału. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, chcielibyście o coś dopytać, piszcie, będę umiał, odpowiem. A ja zabieram się za drugą łazienkę do położenia płytki. Także do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Hej!